Szanowni mieszkańcy, informuję, że od pierwszego sierpnia będzie nowy przewoźnik transportu zbiorowego na terenie gminy Czernica. Będą to dolnośląskie linie autobusowe. No, w czerwcu rozpytaliśmy sześć podmiotów, które zajmują się transportem zbiorowym. Spośród dwóch, które przysłały nam swoje oferty, po rozmowach, negocjacjach wybrano właśnie najkorzystniejszą ofertę, którą przedstawił, przedstawiły Dolnośląskie Linie Autobusowe spółka z o o we Wrocławiu. Co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o rozkład jazdy na obecną chwilę, on będzie tożsamy z tym, co było do tej pory świadczone przez jeszcze obecnego w lipcu przewoźnika. Zmiany przede wszystkim następują w taborze, czyli w tych autobusach, których będą przewożeni nasi mieszkańcy. Tutaj jest taki ukłon w stronę osób starszych, osób niepełnosprawnych, ale również dla matek z wózkami, gdyż te samochody, te autobusy będą niskopodłogowe, będą też z możliwością podjazdu, również z przyciskiem dla osób niepełnosprawnych, żeby kierowca mógł podjazd po prostu otworzyć i wprowadzić tą osobę do autobusu. Również chcemy, żeby i tak, tak będą przygotowane autobusy, żeby był monitoring w środku. Myślę, że to jest zapewnienie bezpieczeństwa dla nas wszystkich. Do trzydziestego września przewoźnik zobowiązał się, że również będą routery Wi-Fi zamontowane w autobusach po to, żeby nasi uczniowie, nasi studenci mogli jeszcze połączyć się z internetem i pewne rzeczy posprawdzać przed zajęciami bądź bezpośrednio po nich. I porty U S B, które w razie gdy zabraknie w tych urządzeniach baterii, stan będzie po prostu niższy, że będzie jeszcze można je podładować. Także zmienia się i myślę, że zmieni się komfort jazdy dla mieszkańców naszej gminy korzystających z linii autobusowych.